Witam w kolejnym odcinku. Zaraz, co to będzie? Tak, to będą chyba cuda na kiju. A bitwa... No cóż, może nie ujawnię tytułu, chociaż nie, tytuł będzie i tak widoczny na górze. W tej bitwie pokazuję, co należy zrobić, kiedy zaczynamy przegrywać. Jeżeli mamy do dyspozycji szybką maszynę. A przy okazji drugą rzecz, którą pokazuję, to jak grać HellCatem na Lakevilleu, ponieważ dla Hellcata to jest chyba najtrudniejsza mapa. Dlaczego? Ponieważ praktycznie nie ma którędy objeżdżać. Wszystkie miejsca są zazwyczaj obstawione. Tak jak pojechał ten Cromwell, nie pojedziemy, bo zaraz nas ktoś wyświeci. Jak pojedziemy środkiem, to tam zawsze ktoś czyha. Poza tym jest się wystawionym na ostrzał. Wąwóz, no to jest raczej miejsce dla czołgów, które mają pancerz. Ewentualnie można stać z tyłu wąwozu i snajpić. To też jest jakaś opcja, ale działo Hellcata nie jest najcelniejszym działem, z jakim można się spotkać w tej grze. Na przykład tutaj. Pudło w K W jeden S. W tym momencie już szansa na trafienie była większa, chociaż i tak. Pociski z Hellcata lecą dość powoli, więc zawsze trzeba wziąć sporą poprawkę. Ale działo z Hellcata jest kapryśne i czasami lubi wyciągać wszystko. Tutaj na przykład przebić go mogłem tylko w jeden punkt i właśnie w niego trafiłem. K W jeden S ma tylko jeden punkt, który zawsze przyjmuje z obrażeniami z przodu. I to jest właśnie ten właz dowódcy. Drugi punkt to jeszcze dziura e, obserwacyjna na samym środku czołgu, ale jak jest, jak chowa kadłub, to jej nie widać. Tutaj się pojawia, strzelam, przebijam go z boku. No, sport nie jest najbardziej pancerną maszyną, tu się świecę. Muszę go szybko zabić i schować, żeby nie oberwać od tego Jacksona, który tam stał z przodu. W sumie to wolałem starą nazwę. Tutaj dostaję ostrzał, więc prawdopodobnie nie straciłem ogona od Jacksona. W tym momencie już chyba straciłem, bo spokojnie by przeładował. No i mam nadzieję dobić któryś z tych czołgów. Pojawia się Jackson. Chyba dlatego, że stanąłem bliżej niego i miałem lor- lornetka się włączyła. Strzelam. Niestety się zapalam, a on jest błyskawicznie przycelowany. Jak Pantera go uszkadza mocniej, dobijam. To i nie ma sensu użyć zestawu naprawczego, przeciwnicy i tak do mnie przyjadą. No i w tym momencie jest najważniejsza decyzja tej bitwy. Co robić? Po pierwsze, przegrywamy i to dość mocno. Biorąc pod uwagę, że w tej bitwie jest sporo artylerii, to przewagę w czołgach mają dwukrotną.
Więc postanawiam, ponieważ mam szybki czołg, zdjąć tę artylerię, żeby nie mieli przewagi wsparcia. Ale nie tak łatwo się przedrzeć. Tutaj muszę manewrować, żeby nie oberwać od tych samych artylerii. Staram się trafić T trzydzieści cztery jeden. Niestety trafiam w, w skałkę. Nasza artyleria jeszcze ich tam zabija. Minimalnie o całe dwa H P uszkadza T trzydzieści cztery. Pojawia się Panzer S. I ktoś go tam trafia za porządne obrażenia. A do naszej bazy już wjeżdża armada wrogich czołgów ciężkich. Dwie T dwadzieścia dziewięć i Churchill siódmy. W tym momencie tutaj mam na siebie tylko tego T trzydzieści cztery jeden, który przede mną ucieka, mimo że jestem na strzał. Nie wiem, gdzie on jest. Sytuacja w bazie nie wygląda najlepiej. Zdejmują mojego kole-, kolegę z klanu i Plutonu w tym wypadku akurat. Więc postanowiłem pojechać po artylerię, jako że my już żadnej nie mamy, to żeby było fair, żeby przeciwnik też nie miał artylerii. I tutaj kolejny element poradnikowy, mianowicie jak zabijać artylerię. Więc po pierwsze, nie można się zatrzymać. Czołg, który stoi, to martwy czołg. Zwłaszcza jeżeli jesteśmy Hellcatem, a przeciwnikiem jest artyleria. W efekcie trzeba strzelać w ruchu. Najlepiej, żeby cały przeciwnik był odsłonięty. I po drugie, nie można jechać prosto na, prosto na tę artylerię. Jak musi się obrócić, to jej się rozjedzie celownik i nie trafi. Albo strzeli, nie weźmie poprawki na to, że, leci po pa-, że pocisk leci po paraboli. I wtedy z kolei jest... E, i wtedy z kolei jest pudło. A pudła są korzystne, bo zanim artyleria przeładuje. Tutaj gąskuję M czterysta jeden. Nie wiem, czy on użył zestawu naprawczego, czy ma tak dobrą naprawę. Tutaj już się mogę zatrzymać, bo jestem schowany koło górki, a coś, by się, coś co by było tutaj, by się zaświeciło. Zanim by wyjechało, prawdopodobnie zdążyłbym się ruszyć. Chyba żeby wyjechało sto dwadzieścia sześć tyłem, ale to mało prawdopodobne. Tutaj sprawdzam tę stronę i pojawiają mi się dwie artylerie. Obrywam splashem od S U, pudłuję. Co należy robić w takiej sytuacji? Strzelać w tego, kto jest w nas wycelowany. sto dwadzieścia sześć cel-, e, przeładowywuje bardzo szybko. W sumie to musiał mieć słabą załogę, skoro jeszcze nie przeładował. A tutaj pri-, e, ksiądz zaryzykował. A tutaj miałem nadzieję pojechać, z-, zabić te T dwadzieścia dziewięć od tyłu. Niestety mi się pojawił T trzydzieści cztery jeden. To z nim na tyłku raczej bym nie mógł spokojnie w hulldownie niszczyć przeciwników. Ale tutaj się schowam. A nuż się wystawię, wysta-, a nuż mi się uda schować kadłub. Jak trafi mnie w wieżę, to jest szansa, że się odbije. Może w ogóle spudłuje. Będę miał trochę szczęścia. Zatem jak będę tak wystawiony, to on w ruchu nie strzeli, bo to chińskie czołgi nie są najcie-, najcelniejsze w ten sposób. Szansa jest, a nuż się uda. Nasz T dwadzieścia pięć dwa odbija statystyki. Daje nam całkowity remis.
Jest już tylko dwóch na dwóch. I tutaj się pojawia T trzydzieści cztery. Mylę przyciski, ale zdążę się schować. I tutaj mam nadzieję go sprowokować do strzału. Po strzale miałbym dość czasu. On nie wyjeżdża. Ale ja zapominam, że nie mam pancerza na tym czołgu. Wyjeżdżam, daje się trafić, a tutaj jest automatyczne przebicie. Ja jeszcze mi się pomieszały przyciski, bo tutaj manewrowałem tyłem. Na szczęście nasz T dwadzieścia pięć dwa zniszczył T dwadzieścia dziewięć. No i w tym momencie przeciwnicy mają przewagę, bo mają czołg mający o... Może, mogący przyjąć o jeden strzał więcej. Ale to nie jest jeszcze ich pewne zwycięstwo. Tutaj każdy może wygrać. T dwadzieścia pięć może go, nie wiem, zamorakować, odbić strzał wieżą, bo akurat góra wieży T dwadzieścia, T dwadzieścia pięć przyjmuje za zero. Tutaj T trzydzieści cztery obrywa bez kontry. T dwadzieścia pięć trochę zbyt mało zdecydowanie, wyjeżdża. Tutaj T trzydzieści cztery nie miał szansy go trafić z przebiciem, chyba że użył pocisków wybuchowych. T dwadzieścia pięć odważnie atakuje. <laughs> Niby mamy jakąś tam przewagę w H P. Poziom jest równy. Kto pierwszy strzeli, zabije. Gra dla ryzykantów. Oba czołgi mają nieprzebijalne wieże. Ja tutaj się zaczynam cieszyć, bo się zorientowałem, że zdobyłem nowe odznaczenie. Medal Dumitru za dorwanie czterech artylerii. No i w tym momencie jeszcze każdy może wygrać. T dwadzieścia pięć dwa wychyla wieżę. Tutaj się pojawia T trzydzieści cztery. Strzela, pudłuje. Trafia w ziemię. I w tym momencie kto pierwszy trafi, wygra. Niestety przeciwnik miał załadowaną amunicję wybuchową lub też zrykoszetował w dół, no i wygrał. Zatem tu można było zobaczyć trzy rzeczy. Jak niszczyć artylerię? Co robić, kiedy przegrywamy, czyli konkretnie jechać po wrogą artylerię i się zemścić. I po trzecie, czego nie robić, czyli nie próbować kątować bokiem HellCatem.